osiemnastego stycznia Nidzicki Zamek opanowali strongmeni z całej Polski. Siłacze musieli zmierzyć się nie tylko z ogromnymi ciężarami, ale i zimową aurą, która dla polskiej czołówki tej dyscypliny nie jest niczym strasznym.
Myślę, że aura nie jest w stanie w żaden sposób wpłynąć na tego typu zawody, no chyba tylko w taki, żeby podnieść ich prestiż, rangę, no i atrakcyjność przez to, że zawodnicy nie będą mieli tak łatwo, no i oprócz tych umiejętności, które nabyli przez, w czasie treningu, będą musieli się też wykazać odrobiną szczęścia, bo jednak jest trochę ślisko.
Podczas jednej z przerw co odważniejsi widzowie mogli spróbować własnych sił na ciężarach, z których korzystali zawodnicy. W ubiegłym roku najsilniejszym okazał się Sławomir Toczek, który dobrze wspomina te zawody.
Wspominam rewelacyjnie. Rewelacyjnie udało mi się wygrać. To jest taki bonus dla mnie, a tutaj udało mi się przyjechać, przygotować do tej imprezy. To jest drugi bonus. No a trzeci, jeżeli wyjdę z tego cało, no to rewelacja. Przyjechałem walczyć o, o pierwsze miejsce. Czy mi się uda? Zobaczymy za kilkadziesiąt minut.
W walce o miecz wielkiego mistrza Winricha von Kniprode siłacze zmierzyli się w wielu morderczych konkurencjach. Najlepszym po raz drugi był Sławomir Toczek. Nidziccy zawodnicy nie zawiedli. Piotr Czapiewski zajął czwarte miejsce, a Marek Zalewski szóste. Warto przypomnieć, że rywalizowali oni z czołówką tego sportu w naszym kraju.